Cześć, mam na imię Marcin. W tym filmiku zobaczę, jak wygląda sytuacja na Orlenie, w jakiej cenie jest paliwo. Dzisiaj mamy piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego. W ostatnich tygodniach na rynku ropy były ogromne spadki. Z okolicy pięćdziesięciu dolarów za baryłkę cena spadła do e, aktualnie trzydziestu trzech mniej więcej. E, I chciałbym zobaczyć, czy to znalazło przełożenie na stacji Orlen, gdzie tankowałem z dwa tygodnie temu po cztery dziewięćdziesiąt sześć. Ciekawe, jak wygląda sytuacja w dniu dzisiejszym. No, drogie jest to paliwo na tej stacji, tyle wam powiem. Spodziewałem się większej obniżki, ale żeby nie było, a, sprawdzę jeszcze jedną stację, która będzie bardziej miarodajna na Prymasa Tysiąclecia. Tam zazwyczaj są niższe ceny i tam się będę spodziewać, e, jednak niższej ceny. Jestem na Prymasa Tysiąclecia w Warszawie i tutaj mamy blisko siebie kilka stacji. Na Orlenie cztery pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt pięć, cztery osiemdziesiąt pięć diesel. Myślę, że podobne ceny będą na pozostałych stacjach. Na Moja są dokładnie takie same. I na, nie wiem, jak Amic też jest taka sama cena. No to jest, e, trzydzieści groszy różnicy w stosunku do tego, co było w okolicach Powązek. Myślę, że to jest bardzo duża różnica. Przejechałem, nie wiem, może trzy cztery kilometry między stacjami i trzydzieści groszy różnicy. E, nie wiem, czy można to wszystko zrzucić na, e, po-, na zgromadzone zapasy na tamtej stacji. E, w każdym razie cena paliwa powoli zaczyna spadać. I to tyle. Dziękuję za uwagę. Życzę wszystkim dużo zdrówka i pozytywnego myślenia. Trzymajcie się, cześć.